Wyobraź sobie, że istnieje masa osób, która po prostu marzy, aby być na twoim miejscu, aby żyć swoim życiem, aby mieć dostęp do bieżącej wody, do fajnej pracy, fajnych ludzi, dachu nad głową, dostępu do edukacji, gdy byliśmy mali. I jakby, nie wiem, ty możesz na przykład bardzo mocno chcieć żyć jak jakiś twój idol, jakiś twój, nie wiem, artysta, którego podziwiasz. Z, z kolei osoba, która na przykład jest sławna i ma tak naprawdę wszystko i dużo osób chce żyć tak jak ona, no to ona z kolei może chcieć żyć tak jak osoby niesławne, bo brakuje jej na przykład prywatności. No i to mocno pokazuje, jak biologicznie nasz umysł jest zaprojektowany, aby cały czas pożądać więcej, aby cały czas e, chcieć e, jakby wznosić swoją, swój poziom życia trochę wyżej. I to z biologicznego punktu widzenia takiego ewolucyjnego ma dużo sensu, no bo to sprawiało, to pomagało nam przetrwać. To pozwalało naszemu gatunkowi się rozwijać i dzięki temu doszliśmy do tego, tu gdzie jesteśmy teraz. Tylko właśnie ten system jednocześnie generuje bardzo dużo cierpienia, bo chcesz coś i czegoś nie masz. Ciągle ci czegoś brakuje, ciągle czujesz jakąś lukę i nie doceniasz tego, co masz, nie akceptujesz aktualnego stanu. Co nie, że jakby szczęście to jest jakby brak takiej potrzeby pożądania czegoś więcej. Nie potrzebujesz tego więcej, ale po prostu chcesz się dalej rozwijać dla samego rozwijania się, dla samego procesu, dla samej drogi, a nie dla celu. No i wiesz, gdy sobie pomyślisz, że na przykład osoba, która żyje takim wymarzonym życiem, o, o którym my marzymy, no to ona może tak naprawdę chcieć y, marzyć o tym, aby żyć naszym życiem, takie jakie my mamy, takim właśnie prostym, nie? I jakby to może tobie ułatwić, aby zaakceptować to, co już masz.